Mamy jeszcze inne przyczyny wypadania włosów. To są przyczyny łysienie bliznowaciejące, łysienie plackowate, trichotillomania, łysienie trakcyjne, czyli łysienie też z e, pociągania, e, a i łysienie trakcyjne wtedy, kiedy na przykład mamy różnego rodzaju przedłużenia włosów i nosimy już dłuższy okres czasu, albo nosimy bardzo ściśle ściągnięte gumki, e, tego typu uczesania i ta trakcja będzie powodowała, że z czasem będą, może nam się ta linia włosowa troszeczkę prze, przesuwać, a włosy będą wypadały, jest nadmierne obciążenie, no i może też dojść do przerzedzenia. I tutaj żadna wtedy wcierka nam nie pomoże, póki my tak naprawdę nie zlikwidujemy źródła tej trakcji. Co do łysień bliznowaciejących, tu mogą być przeróżne też przyczyny. Tu najważniejsze jest to, że obraz łysienia bliznowaciejącego pojawia się taki, że pojawiają się mikroblizny, które mogą potem przybierać takie większe formy. Może też się pojawić łysienie bliznowaciejące opaskowe. I jeżeli mamy w trichoskopii stwierdzony obraz łysienia bliznowaciejącego, to też jest charakterystyczne, jak z poziomu, że tak powiem, warunków domowych możemy zobaczyć. Jeśli skóra głowy nas wcześniej, zanim pojawiło się miejsce przerzedzenia, intensywnie piecze, swędzi, bardzo źle reagujemy, właśnie skóra reaguje po y, y, ekspozycji na słońce. I potem widzimy, że ta skóra zaczyna nam w miejscach przerzedzeń bardzo intensywnie świecić, nie widzimy tak jakby wydrążonych ujść mieszków włosowych, to może być to łysienie bliznowaciejące. Wtedy możemy wykonać co? Biopsję skóry głowy. Badanie trychologiczne to jest jakby pierwszy krok w diagnostyce. Jeśli są wątpliwości, czy na pewno to jest łysienie bliznowaciejące i jaki typ łysienia bliznowaciejącego, to na pewno biopsja skóry. Łysienie plackowate, jak sama nazwa wskazuje, może się pojawiać w takich właśnie y, ogniskach, plackach, które się ze sobą zlewają, albo może być tak zwane całkowite. Totalis universalis, utrata ze skóry głowy, brwi i rzęs y, na całym ciele. Y, to są osoby, które, te osoby, które doświadczają łysienia plackowatego. Jeśli chodzi o diagnostykę, to nie, nie ma z tym problemu, bo to jest dosyć charakterystyczna utrata. Problem jest z leczeniem. Dzisiaj na pewno powiem, że to jest temat zbyt e, obszerny i na pewno e, wcierka, szampony, mezoterapia, nawet jest w wielu przypadkach przeciwwskazaniem, nie będą to sposoby, które mogą rozwiązać nasz problem. I to jest już problem łysienia, utraty, utraty, która jest związana z procesem autoimmunologicznym i tak naprawdę wtedy odpowiedni lekarz, który, dermatolog, lekarz, który jest również trychologiem, pracuje z przypadkami włosowymi. To jest bardzo ważne, bo mogą być bardzo dobrzy lekarze dermatolodzy, ale w swojej praktyce zawodowej pracowali z małą ilością właśnie e, przypadków łysienia plackowatego, więc tutaj, e, bo mogą być osoby, które są sfrustrowane, już było jednego, drugiego specjalisty. Najważniejsze jest to też to doświadczenie, jak ja mówię, praktyczne, czyli pracy z danymi przypadkami. Tak samo jeśli chodzi o łysienie bliznowaciejące, Wcierka, mezoterapia absolutnie nie, to jest za mało w łysieniu bliznowaciejącym. Jeśli już doszło do blizny, to my tam nie spowodujemy odrostu włosów, bo tam już doszło do degradacji mieszków włosowych. Chodzi o to, żeby problem się dalej nie posuwał, w związku z czym leczenie, które będzie prowadzone przez lekarza, to jest klucz. W tym momencie już wiemy, że w domu jesteśmy w stanie sobie poradzić z wypadaniem, <clears throat> znaczy z poziomu domowego z wypadaniem telogenowym. Wyhamowywujemy łysienie androgenowe, bo zahamować się nie da, ale też pamiętajmy, że w momencie, kiedy jesteśmy na początku tej ścieżki diagnostycznej, czyli tak naprawdę trudno nam jest powiedzieć, co się przyczyniło, my obserwujemy tą wzmożoną ilość wypadających włosów. Przy telogenowym możemy być już spokojniejsi, że to nie jest uszkodzenie mieszków włosowych i te włosy będą dalej odrastały. Bym chciała, żebyśmy to zapamiętali. To jak najbardziej taka pielęgnacja na poziomie wcierki, na poziomie szamponu, ale szampon przede wszystkim po to, żeby oczyścić skórę głowy, żeby potem też włosy miały jak najlepsze środowisko do odrostu włosów. Odpowiadamy na potrzeby skórne, ale e, czy dalej jeszcze po-, poszerzymy tą całą procedurę pielęgnacyjną o różnego rodzaju zabiegi, o mezoterapię, o e, nie, ewentualnie suplementację, tylko ja, ja jestem fanką jednak suplementacji wtedy, kiedy mamy zdiagnozowane niedobory, to w sytuacji wtedy, kiedy będziemy już po szerszej diagnostyce, więc wybór odpowiedniego specjalisty. Ja oczywiście, jeśli byście mieli pytania do jakiego specjalisty, bo już gdzieś przeszliście przez pewnych specjalistów i nie dostaliście takiej pomocy, jakiej byście oczekiwali, no czasami to właśnie wynika z tego, że może być bardzo dobry specjalista, ale na przykład mniej pracował z przypadkami włosowymi, to zachęcam do kontaktu ze mną, postaram się Wam e, pomóc.